Dobra, więc tu generalnie mamy kontrolę zeszłoroczną, dlatego że w tym roku pięćdziesiąt pięć to jedno z większych, e, dlatego że w tym roku zastosowaliśmy już deltę na wszystkich odmianach, zarówno tych wczesnych, jak i, jak i, jak i jesiennych. Zauważyliśmy to, że tam, gdzie delta w zeszłym roku poszła dwu bądź trzykrotnie, już w tym roku o tej porze <clears throat> różnicuje to wielkość zawiązków. Tam, gdzie ją zastosowaliśmy, gołym okiem widać, że, że zawiązki są większe. Średnia jakby też wielkość jest, jest dużo wyższa. Nie trafia się to, co tu. Mam na myśli coś takiego, gdzie wielkość oscyluje w około niecałych czterdziestu pięciu, tak? Tutaj to samo, to jest na przykład pięćdziesiąt pięć. Tutaj po, jesteśmy już po dwóch zabiegach, to jabłko rośnie, no ale doskwiera mu ewidentnie, ewidentnie susza. Tutaj mam jakieś średniej wielkości zawiązki. Mniej więcej prezentuje się to tak. No nie jest to jabłko mało na pewno, bo, bo rośnie. E, tak jak mówię, doskwiera mu susza, ale, ale cały czas rośnie. Gdzieś tam ta delta e, pomaga. E, w przypadku zastosowania zeszłorocznego e, zawiązki, co za chwilę gdzieś tam pokażę na, na kolejnym ujęciu, e, są, są większe. Wykazują taką różnicę wszystkie odmiany, na których robiliśmy doświadczenie, czyli Gala, Jonagored, Rubin a, i Paulared. Także przejdziemy może tam do, do, do tej kwaterki, gdzie zrobiliśmy doświadczenie. Jedyną różnicą to jest to zeszłoroczne tutaj nawożenie deltą w stosunku do tamtej kontroli. Nasuwa się więc wniosek, przynajmniej jest to mój prywatny wniosek, że karmienie deltą w okresie zakładania jakby pąków na, na, na rok przyszły powoduje, że, że te zawiązki mają lepszy start, lepsze, że tak powiem, lepszy wigor. Pokusimy się o te. Tutaj, oj, tutaj jak widzimy, nie przepaliło to najlepiej. Tak, dobra, wybraliśmy sobie jakieś tam średniej wielkości owoce. cztery do czterech, tak? Nie jest to jakoś fingowane. Nie wybraliśmy największych z danego drzewa, tylko jakoś tam losowo. Myślę, że, że mówi to, no tutaj jak ktoś napisze komentarz, że parch, to od, <laughs> uprzedzam uszkodzenie mechaniczne. Aj. sześćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt osiem, jak około, tak na szybkiego, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, no i to jest jakieś tam pewnie trochę mniejsze, tak, czterdzieści osiem. Także jak widać, e, różnica mocno zauważalna. I to nie jest jakiś tam wow, że szukaliśmy na dziesięciu drzewach dwóch dużych jabłek. No ale niech to będzie jakieś tam wiarygodne. Zanim nasi wojownicy z nad klawiatury znów odpalą swoją fantazję. Na pewno jak widać, co prawda drzewa tu są stare i cięcie Paula Reda to jest, to jest naprawdę Star Wars. Nie ma jakiegoś szalonego przyrostu. Wzrost wegetatywny jest, myślę, że dość taki przyzwoity. Być może ktoś by się pokusił o stwierdzenie, że są to dość duże drzewa, ale nie ma tragedii, jest to doświetlone, więc jeśli chodzi o to, czy, czy, czy delta azot pędzimy baty, jak to potocznie się mówi, to myślę, że, że zdecydowanie nie. Zaprzeczałbym, zaprzeczałbym ze swoich doświadczeń. Jeśli znów chodzi o wybarwienie się jabłka, to <laughs> gwarantuję, że, że mimo, że jest to azot, to, to nie ma to jakiegoś wpływu i wydaje mi się wręcz, że, że barwią się troszkę lepiej. Ale myślę, że z takim wnioskiem na pewno poczekałbym do jesieni. Nie zostawiliśmy w tym roku kontroli, bo było to przynajmniej dla nas zbyteczne. Kto chce u siebie sprawdzać, to, to niech sprawdza. My, my już to sprawdziliśmy i, e, i po prostu jedziemy to obligatoryjnie jako kolejny zabieg.